Cześć, nazywam się Janina Bąk i lubię uczyć ludzi, że ze statystyką można i należy się zaprzyjaźnić i że nauka jest wszędzie. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak to jest możliwe, że apteki nie są pełne dzięciołów, które próbują kupić tabletki etopiryny na ból swojej pięknej łepetyny. Zapraszam serdecznie. Nie wiem, czy wiecie, ale NASA przewiduje, że do 2100 roku poziom światowych wód wzrośnie o 38 cm. Częściowo przez globalne ocieplenie, o którym jeszcze sobie na tym kanale poopowiadamy, ale również dlatego, że codziennie do światowych mórz i oceanów wpadają kolejne miednice łez statystyków, gdy słyszą znamienne już zdanie: to musi być prawda, u mnie się sprawdziło. Przykładem takich, no właśnie, tekstów to musi być prawda, u mnie się sprawdziło i ludowych mądrości są bardzo często fora dla matek w ciąży. I na przykład, jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób możecie wpłynąć na płeć dziecka, no to słuchajcie, jest na to kilka sposobów według internetu. Po pierwsze, okazuje się, że macie więcej szans na córkę, jeśli będziecie uprawiać seks w czasie, kiedy za oknem jest ciepło. Wiadomo, nie? Bo dziewczynki, kobiety są takie cieplejsze w obyciu, no więc tutaj wszystko się zgadza. Oprócz tego, że nie. Ale zawsze jest kolejny przykład. Słuchajcie, może być tak, że macie większą szansę na dziewczynkę, jeśli będziecie współżyć w czapce. I ostatni przykład, najpewniej wymyślony przez jakiegoś mężczyznę. Okazuje się, według internetu, że macie większą szansę, by spłodzić dziewczynkę, jeśli podczas stosunku seksualnego nie będziecie mieć orgazmu. Czyli wychodzi na to, że jeśli chcecie córkę, to musicie w pewien letni poranek uprawiać seks w czapce. No i nie może to być zbyt udany seks. Niestety znajdziemy również znacznie bardziej przerażające przykłady takiego myślenia. Przeczytam Wam. Jeśli chodzi o moje spostrzeżenia, to na podstawie tylko kilku ostatnich wiadomości telewizyjnych czy radiowych o dzieciach porzuconych i bitych skłaniałabym się ku teorii, że chłopcy rodzą się częściej właśnie w takich rodzinach. Może matka natura macza tu swe palce, bo wie, że chłopcy są silniejsi i łatwiej im przetrwać. I wiecie, wszystkie te porady i stwierdzenia to jest trochę tak, jakbyście uznali, że a dobra, kalafior jest dobry na mózg, bo wygląda jak mózg. No i problem polega na tym, że takie zdania to to one są takim nemezis każdego człowieka naukowca. I teraz uwaga, odsuńcie dzieci od odbiorników, bo pokażę wam coś tak strasznego, że już nigdy owe dzieci nie zasną i do końca życia będziecie musieli grać z nimi w podwodne bierki. Dobra wiadomość jest taka, że będą tak zmęczone, że najpewniej nie będą już miały siły pytać was, gdzie są ich pieniądze z komunii. Uwaga, najstraszniejsza rzecz na świecie – dowód anegdotyczny. Jeśli statystycy to takie antylopki biegające po tym łez padole, to dowód anegdotyczny jest ich takim drapieżnikiem radości życia. Nie jakimś tam, chciałam powiedzieć, lwem stepowym. <laughs> Lwem, albo lisem stepowym, albo szczupakiem. O. <laughs> Zwłaszcza ten szczupak biega po tym stepie. <laughs> I taki dowód w formie anegdoty lub pogłoski jest dowodem anegdotycznym nie tylko wtedy, kiedy nie jest zgodny z prawdą. To znaczy, jeśli mamy zdanie, które mówi, że a mój dziadek to palił przez 150 lat swojego życia i zmarł w wieku 153 lat i to dlatego, że potrącił go autobus, no to to zdanie, nawet jeśli serio mieliście takiego dziadka, wciąż nie jest dowodem na to, że palenie na przykład nie zwiększa ryzyka raka albo chorób serca. No i w tym wypadku wyjściowe dane, czyli wiek dziadka, to, że palił, to, że potrącił go autobus, no mogą być prawdziwe, ale wciąż nie dają nam podstaw do tego, żeby uogólnić ten przypadek i stwierdzić, dobra, można sobie spokojnie palić przez 150 lat, tak długo jak będziecie się rozglądać przy przechodzeniu przez ulicę, to wszystko będzie w porządku. Ale istnieje również sytuacja, w którym dowód anegdotyczny <laughs> jest taką pogłoską niekoniecznie zgodną z prawdą, nie? Na przykład ktoś by wam powiedział, że jeśli chcecie być mądrzejsi, to powinniście sobie trzymać połówkę brzoskwini na głowie, bo wtedy ściekają wam te soki i witaminy wam się przedostają do mózgu, no i cyk, od razu, od razu człowiekowi lepiej idzie w sudoku. No nie. Choć oczywiście możecie próbować. A jak będziecie próbować, to koniecznie wyślijcie mi zdjęcia. For science. Z tym dowodem anegdotycznym łączy się błąd poznawczy zwany iluzją grupowania. Iluzja grupowania to jest taka nasza naturalna tendencja do zauważania wzorców tam, gdzie one tak naprawdę nie istnieją. Czyli w jakiś sposób trochę na siłę łączymy te kropki i widzimy jakieś zależności, jakieś korelacje, gdzie no, tak naprawdę ich nie ma.
Poza tym dobre wiadomości, bo najpewniej jest to instrukcja obsługi prostsza niż większość instrukcji dodawanych do mebli IKEA. Kto nigdy nie składał stolika przez 48 lat, niech pierwszy rzuci sklejką. I dlatego przedstawiam Wam istne gwiazdy na tym naukowym firmamencie, Beatę Kozidrak poprawnego wnioskowania. Tak jest. Oczywiście, że mam portret Beaty Kozidrak zrobiony z kulek z bibuły. A kto nie? Przedstawiam etapy pracy naukowej. Etap pierwszy, przegląd literatury. Czyli zaczynamy od przeczytania, przeglądnięcia literatury naukowej na interesujący nas temat. No tylko podkreślam, to ma być literatura naukowa, a nie, że tam Anna Karenina albo jakaś zupełnie przypadkowa książka. Dzięki temu dowiemy się, jaki jest stan obecnej wiedzy w danym temacie, jakie teorie próbowały już wyjaśnić dane zjawisko, jak również czy istnieją jakieś punkty sporne pomiędzy naukowcami czy dyscyplinami, jeśli chodzi o dany zakres tematyczny. Etap drugi. Sformułowanie pytań badawczych. Pytanie badawcze to jest takie pytanie, na które będziemy starać się znaleźć odpowiedź w toku badań, które przeprowadzamy. Na przykład moglibyśmy spytać, czy ludzie jedzący kiwi ze skórką mają rozum i godność człowieka? Etap trzeci, skonstruowanie hipotez badawczych. Hipoteza badawcza to taka naukowa próba odpowiedzi na pytanie badawcze, czyli jakieś takie stwierdzenie, które w toku badania będziemy testować. I teraz taka hipoteza badawcza musi być weryfikowalna, czyli musi istnieć jakiś sposób, który powie nam, o hej, czy jest prawdziwa, czy nie jest prawdziwa. Czyli technicznie rzecz ujmując, stwierdzenie księżyc jest zrobiony z sera jest hipotezą badawczą. Tak długo jak możemy na ten księżyc polecieć, wziąć sobie próbkę gleby, no a później próbować sobie z nią zrobić tosty. Etap czwarty. Pobranie próby. Próba to są jednostki, które wezmą udział w naszym badaniu. Z tym, że mówię jednostki, to nie muszą być ludzie. Naszą próbą mogą być również instytucje, albo na przykład klasy szkolne, również kraje. Czyli to nie musi być koniecznie człowiek. Jeden tam sobie jakiś człowiek, Kazimierz z Kędzierzyna Koźla. Znaczy właściwie to potrzebowalibyśmy sporo takich Kazimierzy. Etap piąty, przedostatni, zebranie danych.
Już się uśmiecham, bo wiem, jaki będzie etap kolejny. Zebranie danych. Postaram się nie ekscytować za bardzo jeszcze. Czyli decydujemy, ok, czy skorzystamy z danych zastanych, które już ktoś dla nas zebrał, na przykład Główny Urząd Statystyczny, czy sami przeprowadzimy ankietę, czyli pojedziemy do tego Kędzierzyna Koźla i znajdziemy tych Kazimierzy i im rozdamy. To jaką metodę badawczą wybierzemy, tak naprawdę ściśle łączy się z dwoma rzeczami. To znaczy po pierwsze z pytaniem badawczym, a po drugie no, z praktycznymi możliwościami, na przykład czasowymi, finansowymi. No po prostu nie zawsze mamy odpowiednie środki czy zasoby różnorakiego rodzaju, żeby z danej metody skorzystać. Etap szósty i ostatni, już jestem podekscytowana, analiza danych. Czyli wiecie, taki trochę Luna Park dla matematyków, nie? No na przykład wy się jaracie jazdą w tych takich <laughs> gigantycznych filiżankach. Jeździłaś kiedyś w takiej, Monika?
Tak.
<laughs> Ja też. Czyli wy, normalni ludzie, jaracie się jazdą w tych takich ogromnych filiżankach, my jaramy się modelowaniem regresyjnym, no, a na przykład naszym domem strachów są ci wszyscy ludzie, którzy mylą korelację z kauzacją. I teraz najciekawsze jest to, że poprzez te wszystkie etapy badań naukowych możemy znaleźć odpowiedź na mnóstwo pytań. Na przykład czynniki ryzyka chorób, albo skuteczność leku lub szczepionki, albo możemy przewidywać trendy na rynku pracy. I na przykład z tego pisałam doktorat. Jak również bardzo ważne pytanie, dlaczego dzięcioła nie boli głowa od stukania w drzewo? Nie? No bo jak się nad tym zastanowicie, to historia nie zna takich przypadków, żeby jakiś dzięcioł w aptece prosił o tabletki na ból głowy. No nie? Choć może to wynikać z tego, że dzięcioły nie dostają kieszonkowego, no bo nie mają kieszeni, więc nie mają za co kupić tych tabletek. Czy zbadano migreny u dzięciołów, a nie to, czy dostają kieszonkowe? Owszem, tak. W 2006 roku zrobił to naukowiec Ivan Schwab i odkrył, że dzięcioły unikają uszkodzenia mózgu poprzez specjalną przeciwwstrząsową budowę ciała, głównie głowa i dzioby. Głowy i dzioba. I za to odkrycie dostał nagrodę IG Nobla. Nie tylko on. Uwaga! Przedstawiam <laughs> innych laureatów tej jakże ciekawej nagrody.
Charles Foster za życie pośród dzikiej przyrody jako borsuk, wydra, jeleń, lis i ptak, by zjednoczyć się ze swoją wewnętrzną bestią. Dr Ahmed Shafika za zbadanie wpływu noszenia poliestrowych, bawełnianych i wełnianych spodni na życie seksualne szczurów. Grupa naukowców z Norwegii, Niemiec, USA i Kanady zdobyła tą nagrodę za badania nad tym, jak reaguje renifer na widok człowieka przebranego za niedźwiedzia polarnego. No i jedno z moich ulubionych badań, nagroda za zjedzenie półsurowej ryjówki w celu sprawdzenia, które kości zostaną rozłożone przez ludzki system trawienny. Tylko teraz widzicie, samo uzasadnienie Ig Nobla jest bardzo ciekawe, bo jest to nagroda, którą się przyznaje za odkrycia naukowe, które najpierw powodują śmiech, a potem zmuszają do myślenia. Ewentualnie za odkrycia naukowe, które już nigdy nie powinny być powtarzane. Ale jeśli chodzi o ten śmiech, to przykład z tym dzięciołem jest doskonały. Dlatego, że tak naprawdę badania Iwana Schwaba zostały później użyte w inżynierii, po to, by stworzyć kaski, ale również samochody, które będą nas skuteczniej chronić w przypadku wypadków. Dowód anegdotyczny może stać się podstawą teorii naukowej, o czym przekonał nas ten człowiek. Isaac Newton. Groźny, nie? <laughs> Jakby ja bym go nie chciała spotkać o 22 pod Żabsonem. Nie wiem, czy wiecie, ale Newton był bardzo zaangażowanym naukowcem. Na przykład, gdy badał, eksperymentował barwy, to robił to poprzez uparte patrzenie na siebie w lustro i świecenie sobie tam różnymi światłami po oczach i dopiero po 4 dniach odzyskał zdolność widzenia. Mhm. Czyli inspiracją dla Newtona był jakieś zdarzenie, ale ono później zostało przez niego zweryfikowane, zbadane, no i stało się podstawą jego teorii. Ciekawostka. <clears throat> Isaac Newton, jeśli chodzi o zdarzenie, które no właśnie stało się podstawą teorii grawitacji, to tak naprawdę nie chodziło tam o to, że mu to jabłko na łepetynkę spadło, tylko inspiracją dla niego był <laughs> widok z okna, gdzie zobaczył, jak jakiś człowiek wypada z wyższego piętra. Dobra wiadomość jest taka, że wylądował na miękkich śmieciach, więc nic mu się nie stało. Czyli widzicie, nauka posiada instrukcję obsługi. Jakby to nie jest tak, że my sobie tak biegamy po tej naukowej łące i rozmawiamy z motylami. Co więcej, kolega Newton nauczył nas, no właśnie, że jakieś pojedyncze zdarzenia, nawet dowody anegdotyczne, mogą stać się podstawą teorii naukowej. Więc, no co wam powiem, zapraszam do Tesco i żeby nosić połówki brzoskwini na głowie.
Żeby później brylować w bingo i sudoku. I to wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę. Jeśli Wam się nie podobało, to dajcie łapki w górę. Nie zapomnijcie kliknąć tych wszystkich subskrypcji, dzwoneczków. Możecie również wysłać Wasze wyrazy uznania śpiewającym telegramem. Nie mam nic przeciwko. A w kolejnym odcinku dowiemy się, czy wąż boa byłby dobrym dentystą.